Dzień dobry, witam Was na kolejnej lekcji dla początkujących poziom A0. Jak widać na ekranie, dzisiaj zajmujemy się morzem, a konkretnie wierszem o tematyce morskiej. Przejdźmy więc do konkretów. Jak widać na ekranie, autor Johann Wolfgang von Goethe. Jest to odpowiednik Adama Mickiewicza. To dokładnie ta sama pozycja w literaturze niemieckiej. Tytuł wiersza jest Meeresstille. I przejdźmy do wiersza, tylko uwaga, nie boimy się, dobrze? Jesteście w dobrych rękach. My sobie tutaj na spokoju ten wiersz zrobimy na poziomie A0. No i teraz tak, popatrzmy. On brzmi mniej więcej tak. Meeresstille. Ja nie mam talentu aktorskiego, więc tylko tak po prostu odczytam. Tiefe Stille herrscht im Wasser, ohne Regung ruht das Meer. Und bekümmert sieht der Schiffer glatte Fläche ringsumher. Keine Luft von keiner Seite, Todesstille fürchterlich. In der ungeheuren Weite reget keine Welle sich. Nie panikujemy, wszystko jest tutaj pod kontrolą. Przejdźmy więc może troszkę do tekstu. Ja sobie tutaj to obniżę, żeby ta kreska nam tak się nie pokazywała. I mam do Was takie pierwsze pytanie. Czy z czymś Wam się kojarzy to słowo tutaj herrscht? Uwaga, ja sobie tutaj teraz może zapiszę, że ono się tak jakby fonetycznie wymawia tak. Herrscht. Co Wy na to? No, znamy to, prawda? Herszt jakiejś bandy, przywódca, a więc to jest od czasownika panować. Herrschen jest panować, a więc to herrscht oznacza panuje. Tematem wiersza jest to, że nie ma wiatru, tak? Nie ma wiatru, więc to słówko herrscht już nam się wydaje znane. Popatrzmy na to słowo das Meer. Czy z czymś Wam się kojarzy słowo das Meer? Kojarzy nam się oczywiście ze słowem morze, tak? Ze słowem morze, ponieważ mamy na przykład marynarz, tak? W słowie marynarz albo w słowie marynistyczny jest właśnie to meer i to jest właśnie das Meer oznacza morze. No, nie musiałam się Was pytać, co znaczy Wasser, ponieważ myślę, że rozumiemy, tak jak w angielsku jest water, to Wasser będzie znaczyło co? Będzie znaczyło wodę.
Czy z czymś kojarzy się Wam słowo ten tutaj, ten przecinek to jest z czegoś tam powyżej. Słowo Schiffer. Jesteśmy na morzu, a więc ze statkiem, tak? Das Schiff w języku niemieckim oznacza statek, natomiast der Schiffer to będzie osoba, która pracuje na statku, jest na statku, czyli marynarz. No i teraz, co my tutaj jeszcze mamy z takich rzeczy, które mogą się Wam wydawać znajome? Może słówko Luft skądś znacie, z historii. Uwaga, będę podpowiadać, z historii. No, na przykład podczas drugiej wojny światowej samoloty niemieckie to były Luftwaffe. Luft znaczy powietrze. Die Luft oznacza powietrze. Samo tłumaczenie wiersza oczywiście za chwileczkę Wam pokażę. I teraz przejdźmy sobie do takich rzeczy jak troszkę gramatyki. Otóż tutaj pojawia się kilka wyrazów, które wyglądają tak. Zobaczmy. Tak. Na przykład to już mówiliśmy o tym. Tam już też mówiliśmy o tym. I na przykład takie coś, o czym żeśmy nie mówili. Co ma tutaj wspólnego każdy z tych wyrazów? Zaczyna się z dużej litery. Jesteśmy przy rzeczownikach. A więc w języku niemieckim rzeczowniki się pisze z dużej litery. Czyli na przykład jak ja bym sobie chciała napisać po polsku słowa moja gazeta, uwaga, moja gazeta, to po niemiecku musiałabym napisać moja gazeta, ponieważ gazeta byłaby z dużej litery. I teraz mamy tak, aha, to już dopiszę sobie jeszcze Schiffer, będzie mi to potrzebne do czegoś. Dobrze. No i teraz mamy tak, że w języku polskim mamy gazeta, to jest ta gazeta, tak? Nowa. Komputer to jest ten komputer, a okno to będzie to okno. A w liczbie mnogiej mamy te okna na przykład, albo te panie, ci panowie. I to słowo ma rodzajnik das, każdy z nich ma jakiś tam rodzajnik. Tutaj też nam się tutaj przytrafiło, że jest das. Luft ma rodzajnik die, Schiffer ma rodzajnik der, Seite ma rodzajnik die. Tutaj nie mamy liczby mnogiej. Czyli uwaga, tak jak jest po naszemu, że każdy przedmiot ma jakiś swój rodzajnik, to tak samo jest w języku niemieckim i tych rodzajników się trzeba do każdego słówka uczyć na pamięć. Jest to oczywiście żaden powód do panikowania. Dlaczego? No bo jak cudzoziemiec się uczy języka polskiego, no to też musi na przykład wiedzieć, czy jest ławka w parku, czy to jest ta ławka, więc czy ona jest zajęta, czy to jest może ten ławka, czy on jest zajęty, ten ławka, albo może to jest to ławka.
Czy to ławka jest zajęte? Więc no to tego nie unikniemy. Więc pierwsza rzecz, którą tutaj mamy, to mamy te rzeczowniki. Dobrze. Poznaliśmy już parę wyrazów, które brzmią dosyć podobnie, czyli tutaj się nam to zgadza. Dobrze. Wróćmy teraz do naszego tekstu, bo ja teraz go rozsypałam, więc muszę wrócić do tego teraz. Uwaga. Pozwolę sobie wstawić, no na przykład niech będzie takie coś. Ta tabelka to będzie zdanie. Otóż zdanie mogę tak wziąć siekierę i sobie porąbię zdanie, to powstaną mi takie elementy, tak? Czekajcie, rąbiemy drewno na piknik, tak? I powstają takie jakieś kawałki drewna. To tak samo mogę pociąć zdanie i powstają nam części zdania, elementy zdania. I teraz jest taka ważna rzecz. Popatrzcie, tiefe Stille biorę i wrzucam tutaj. Herrscht, niech będzie tutaj. I teraz będziemy mieć, na przykład tutaj wrzucę im Wasser. O, popatrzmy. Tiefe Stille herrscht im Wasser. Następnie, uwaga, teraz muszę wziąć tutaj ohne Regung, ruht. Tutaj będziemy mieć na przykład das Meer. Dlaczego tutaj w różnych miejscach? No bo to nie jest takie proste, więc to o tym później sobie powiemy. Und bekümmert sieht der Schiffer. Bekümmert, uwaga, tu daję teraz sieht, tu wrzucam i tu wrzucam der Schiffer. Sieht der Schiffer i niech będzie glatte Fläche, wrzucam tutaj. Przypominam, że pod koniec filmu możecie sobie potem cofnąć na ten początek, jeżeli ktoś chciałby potem sobie to przypomnieć, albo pod koniec to się wszystko rozwiąże, tak jakby to jest cała zagadka, co to jest, wtedy będziecie mogli wrócić. No i teraz jeszcze wezmę to. In der ungeheuren Weite. Uwaga, to takie sobie trochę dłuższe wrzucimy. Reget. Tu od razu mówię, że macie troszkę pecha, ponieważ to jest wiersz taki stary, trochę takie słownictwo jest to jakby u Mickiewicza, czyli no, takie szlachetne, przestarzałe trochę. Keine Welle, keine Welle i może tutaj wrzucę z ręki już sich. Otóż, jak teraz sobie na to popatrzymy, to jesteśmy teraz tak, czyli każdy z tych elementów to jest zdanie, tak? Tu mamy zdanie, tu mamy zdanie, tu mamy zdanie. I to, co mamy tutaj w tym miejscu, to jest drugie miejsce w zdaniu. Popatrzmy, jesteśmy na drugim miejscu zdaniu, tak? Czyli tutaj jest to jakby zdanie, drugi element zdania, tak? Drugi element zdania.
I na tym drugim elemencie zdania, w zdaniu oznajmującym, czyli uwaga, jeżeli ktoś sobie coś zapisuje, no to może sobie zapisać. W zdaniu oznajmującym w języku niemieckim orzeczenie, czyli czasownik, takie co się odmienia, jest na drugim miejscu. I to jest bardzo ważna informacja. To jest taka stała zasada. Cokolwiek nie zrobię w zdaniu oznajmującym, to na drugim miejscu będę miała orzeczenie. Jeżeli znaczy, że orzeczenie jest w miejscu stałym, popatrzcie, czyli jak tutaj bym sobie wrzuciła herrscht, to mogę sobie wrzucić, przepraszam, przepraszam, to sobie skopiuję. Tak sobie mogę zrobić. I teraz popatrzmy. O. Tiefe Stille herrscht im Wasser, ale mogę też powiedzieć im Wasser herrscht tiefe Stille. Następnie tak samo mogę zrobić tutaj. Jeżeli to orzeczenie zostawiam na drugim miejscu, bo taka jest zasada, to mogę sobie tutaj wrzucić das Meer, a tutaj ohne Regung i uwaga, i spróbujmy sobie to przeczytać. Pierwsza możliwość, ohne Regung ruht das Meer albo das Meer ruht ohne Regung. Czyli jeszcze raz, na drugim miejscu jest to orzeczenie, czyli to, co się odmienia, czyli jadę, kupił, szanuję, kocha, lubi, szanuje, to będzie zawsze na drugim miejscu. I teraz już możemy sobie zrobić sami, uwaga, ja teraz nie będę nic mówić, tylko będę przerzucać, a wy mówicie mi, co mam przerzucić. Nie, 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 czekajcie, czekajcie, najpierw muszę wkleić to. Dobra. Co przerzucam? Uwaga, każdy mówi przed ekranem. Dobra, to mogę sobie tutaj wkleić. Dobra, niech będzie tutaj. A to... No tutaj trochę nam się skomplikowano. I to mogę sobie wrzucić tutaj. To się nam ładnie zmieniło. Pytanie jest takie, tutaj słyszę z sali, czy można wrzucić glatte Fläche sieht, bekäme der Schiffer? Można. Mogę przerzucać te elementy w miarę tak luźno, pod warunkiem, że w zdaniu oznajmującym będzie orzeczenie na miejscu drugim. Zdanie oznajmuje nam coś i to jest takie jakby święte, miejsce drugie. I tak samo tutaj, popatrzmy. Keine Welle reget sich in der ungeheuren Weite. No mniej więcej tutaj tak by to wyglądało. Dobrze. Kolejnym elementem, który tutaj występuje, jest słowo keine, które znaczy żaden, żadna, żadna, konkretnie żadna, żadna. Gdyby było kein, by znaczyło żaden. Też gdyby było kein, to by było też żadne. W liczbie mnogiej, czyli uwaga, mam liczbę mnogą, tak sobie zrobię, żeby mi się to nie pociągło na całą kreskę, miałabym keine, czyli będą żadni, żadni, żadne. Ważne jest to Kein, ponieważ ono zaprzecza. Czyli tam mieliśmy, słuchajcie, keine Luft, żadnego powietrza. Keine Luft, żadnego powietrza, żadne powietrze, mówiąc krótko, czyli po prostu nie ma, tak? Żadne oznacza, że nie ma. Nie ma, czyli po prostu nie ma. Tam było keine Seite, żadna, nie ma, żadna strona. Keine Welle tam było, tak? Żadna fala. Jeżeli powiem tak, nie mam żadnego brata, to właśnie użyję tego słowa kein. Będę to owszem odmieniać, ale to oczywiście w przyszłości. Wtedy będzie ich habe na przykład keinen Bruder. Na innej lekcji, tam gdzie było brzydkie kaczątko, mówiłam o odmianie, czyli na temat koniugacji mówiłam. I tutaj mamy końcóweczki. To są końcówki, to jak ja idę, ty idziesz, on idzie, my idziemy, wy idziecie, oni idą, on, tak? Więc tu mamy te końcówki i teraz sobie wspólnie odmienimy czasownik herrschen, czyli panować. Czyli jak będzie ja panuję, to będzie ich herrsche. W ogóle to słowo panować pochodzi od słowa Herr, tak jak jest Frau i Herr, to akurat może słyszeliście. Du, du herrschst, czyli uwaga, tutaj to Herr, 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 herrsch, to jest herrsch jest w ogóle rdzeniem, tak? Samo Herr to znaczy pan, ale herrsch jest rdzeniem, czyli tym takim trzonem. On, er, herrscht, tak? Ona, sie, herrscht, a, za dużo. I ono, herrscht. Dobra. My panujemy, wir, tu mamy końcówkę, tak, to będziemy wiedzieć. Wir herrschen, ihr herrscht und sie herrschen. Meeresstille, cisza morska. Słowo stille znaczy cisza, Meeres znaczy morska. Jaka morska? Tiefe Stille. Herrscht, panuje im Wasser, czyli uwaga, w wodzie panuje głęboka cisza. Oczywiście powinnam to powiedzieć, głęboka cisza panuje w wodzie, no ale tak sobie napisałam sobie. Słowo tief znaczy głęboki, on się może Wam kojarzy ze słowem deep po angielsku. Tief, deep to jest to samo słowo w dwóch językach. Czyli głęboka cisza panuje w wodzie. Bez ruchu. Ohne Regung, ruht, to znaczy jest nieruchome, że spoczywa. Nie wszystko da się tak zrobić jednym słowem, więc czasami trzeba przy tłumaczeniach coś tam więcej dopisać. Czyli spoczywa morze, czyli nieruchomieje morze, no coś takiego, czyli bez ruchu, uwaga, bez ruchu spoczywa, nieruchomieje, jest nieruchome, kto co może.
Jak widać, no nie musi być taki szyk, że podmiot, orzeczenie, coś tam, tak? Czyli Krzysio idzie do szkoły. To może być tak, do szkoły idzie Krzysio. Albo może być dzisiaj Krzysio idzie do szkoły. Czyli ohne Regung. A, czyli und. Und znaczy nie tylko i, tak jak po angielsku, tylko und może również znaczyć a, czyli takie przeciwstawność. Bekümmert, zaniepokojony, sieht, widzi, der Schiffer, czyli a marynarz zaniepokojony widzi gładką powierzchnię dookoła. Glatte Fläche ringsumher. I gdybym się spytała teraz, gdzie jest słowo powierzchnia tutaj, no to rozpoznajemy ją po tym, że mamy rzeczownik z dużej litery. Nie ma powietrza z żadnej strony. Zobaczmy najpierw na język polski. Tutaj mamy to jakby dwa razy zaprzeczenie. Tu mamy nie, a tu mamy żadna. Gdzie to mamy w języku niemieckim? Tu mamy keine, to już wiemy, prawda? I tu mamy von keiner Seite. A to z to będzie takie von, tak? Czyli keine Luft, nie ma powietrza z żadnej strony. Todesstille fürchterlich. Martwa cisza straszna. Martwy to jest tak po angielsku dead, to tu mamy to, Tod znaczy śmierć, tak? Czyli to jest takie trochę jak po angielsku. Todesstille, słowo stille, patrzmy, tutaj już występowało i tutaj. Było samodzielnym rzeczownikiem. A tutaj się pojawia w środku, tak nagle, niespodziewanie. Dlaczego się pojawia w środku? Ponieważ w języku niemieckim występują tak zwane złożenia i tak jak na przykład jest okładka książki, to w języku polskim mamy dwa słowa, a w języku niemieckim może być jako złożenie, że będzie sklejone. Fürchterlich, trudne słowo do wymówienia, fürchterlich, to znaczy straszny. W potwornej dali, dali, oddali, no nie wiem, co tam sobie możemy napisać oddali. In der ungeheuren Weite. Popatrzmy, w potwornej dali. Tu mamy rzeczownik z przymiotnikiem i jeszcze mamy w. I teraz in der ungeheuren Weite. Tutaj jest tak jak to der, die, das, co tam na początku mówiłam, to tutaj właśnie to jest właśnie stąd się wzięło. To mamy w odmienionej formie. Reget porusza, keine, żadna, Welle sich. Czyli jeszcze raz. Meeresstille. Tiefe Stille herrscht im Wasser, ohne Regung ruht das Meer und bekümmert sieht der Schiffer glatte Fläche ringsumher.
Keine Luft von keiner Seite, Todesstille fürchterlich. In der ungeheuren Weite reget keine Welle sich. Czyli tutaj mamy też w ogóle rymy. Tu mamy Wasser, Schiffer, Meer, Heer. Seite, Weite, fürchterlich, sich. Czyli się wiersz rymuje. Mamy już omówiony cały wiersz. I na zadanie domowe, no to może warto by nauczyć się go na pamięć. Polecam. Proszę tutaj zasubskrybować kanał i zapraszam pod koniec miesiąca na kolejną już trzecią lekcję. W takim razie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.